No ale dobra, mamy to. Wstęp mamy do tego wszystkiego. Będzie również wybierz kartę. Wybierz kartę, tak jak mówiłam, z tej talii. I teraz będą również trzy grupy, jak to zwykle u mnie. Grupy będą trzy, pomimo że już myślałam, żeby robić dwa. Trochę będzie jeszcze świątecznie, na pewno zimowo, tak mi się to z zimą mimo wszystko kojarzy. I świątecznie. Jeszcze ten klimat gdzieś tam przez ten śnieg jest. Ja myślę, że w ogóle ta aura nam sprzyja. Również w tych relacjach. Widać? Widać. Również w tych relacjach, słuchajcie, pompon jako druga. Ale w tym wypadku drudzy będą pierwszymi. I jeszcze, że tak powiem, świątecznie. Jeszcze świątecznie, niech i tak będzie. No i mamy te wszystkie. Można sobie wybrać. Ja karty tasuję. Nie, żebym ich nie tasowała. Czasami będzie poza wizją. <clears throat> I sobie wy wybierzecie któryś z kart i zobaczycie, co tam u Was będzie słychać. A ja się już zabieram za czytanie dla grupy z tym oto niebieskim pomponem. To odstawiam. Niech poczekają na swoje kolejki. Dobra, lecimy. Co my tutaj mamy? Kochankowie. No. W tym wypadku no albo czytanie stricte takie miłosne, albo na tych, co czekacie na jakiś wybór, nie? Będzie wasza energia główna. Do tego sobie dosztukujemy jeszcze trzy karty. Kogo my tu mamy? Rycerza buław.
No słuchajcie, to jest czytanie dla tych wszystkich, co nie wydaje mi się, że tutaj chodziło o jakieś tam czytanie miłosne. Dla mnie tutaj po prostu jak ta energia raka i tej naszej pierwszej pełni. Zresztą nawet jak szłam dzisiaj na spacer do lasu w poszukiwaniu tego księżyca, to ja słyszałam cały czas, jak wyją wilki. I ta pełnia również się nazywa wilczą pełnią. Słuchajcie, tutaj tak naprawdę chodzi o tych wszystkich, co mają postawić albo na siebie, albo po prostu na jakieś takie rodzinne sprawy. Ja nie wiem, czy mnie to zaraz YouTube nie zbanuje. Muszę ich trochę przykryć. No, ale tego typu tutaj są sytuacje, nie? Więc tu jak najbardziej chodzi o to, żeby dokonać wyboru i skorzystać z takiej szansy postawienia na siebie. Bardzo często mamy tak, że po prostu w tych relacjach rodzinnych ludzie po prostu, członkowie rodziny i tak dalej, wiszą nam u tętnicy i wykorzystują nasze dobre serduszka, nie? A tutaj karty, bo kochankowie to również wybór. To jest w ogóle jedna z najważniejszych energii w tym czytaniu. Różdżka. Gdzie jest różdżka? Jest i różdżka. Dobra, może nas nie wyłączą mi tego czytania. Ja tak trochę to przykryję, żeby nikogo nie kusiło. Dobra. Kochankowie, stoimy przed wyborem, czy dajemy sami sobie szansę i udajemy się w poszukiwaniu nowego, stawiamy na siebie, wykorzystujemy daną szansę, a my o tym cały czas myślimy. Już gdzieś to tak wygląda, jakbyśmy na przeszłości. A ja zauważyłam, że ostatnio, jeszcze tydzień temu była zupełnie inna energia i dużo ludzi, dużo też osób, które brały u mnie czytania, tak, po nowym roku, skok, nowym rokiem, nowym krokiem i tak dalej, z takim, wiecie, pierwsze karnety na siłowniach i te sprawy. Już właśnie chciało, miał dużo taki entuzjazm, że jak ja to zrobię, idę do nowej pracy, już, już. I tak, na działaniu było bardzo dużo. Taka kreatywność, pomysły, zrobię sobie mapę marzeń. Wszystko zostało tutaj w głowie.
Energetyka tej pełni, niewyspania, plus <clears throat> takiej szarpaniny, bo dużo jest teraz szarpaniny rodzinnej, zniweczyła wszystko. Natomiast no jest jedynka, jest as buław tej talii, to jest tak wygląda, as mieczy, przepraszam. A tu mamy jedną pazia buław, tak? I po prostu no to są, dajemy sobie szansę mimo wszystko. Tu chciałeś działać, już działałeś, tutaj jesteś w głowie, ale faktycznie przemyśl wszystko od początku i ruszaj w nowe. Zawsze znajdziesz dobrego przyjaciela, jakiegoś kompana. Będzie... Najwierniejsi przyjaciele są za tym, żebyś ty poszedł i postawił na siebie. Zerujesz wszystko i idziesz swoją drogą. Nawet kosztem. Tutaj jest działanie w pojedynkę. Rodzina powinna być tym wiernym przyjacielem, który cię wspiera. Nie zawsze tak jest. Czasami ludzie, z którymi nie jesteśmy spokrewnieni, są nam bliżsi niż krewni. Natomiast tak, tutaj karty radzą, by postawić na siebie, nawet jeśli <clears throat> wiązałoby się to z odsunięciem od źródła, czyli od naszych krewnych, naszej rodziny. Nic tutaj <clears throat> ja nie widzę na przeszłości, żeby ktoś tam, żeby było mu ciężko, czy coś takiego. To w ogóle, wiecie co, tak jakby ja w ogóle nie patrzę na powody tego w tych czytaniach. Ja patrzę na do przodu, nie? To jest takie czytanie, jakby gdybyśmy używali kart rad, nie? Na tej zasadzie, jak się zachować w danej sytuacji. I w tym czytaniu tak wyszło. Kochani, z niebieskiego pompona to czytanie było właśnie dla Was. Ja Was pozdrawiam i do usłyszenia. Zbieram Wasze karty.
Tasuję i przechodzę do kolejnej grupy. Pompon odchodzi. Dobrze. Grupa prezentowa. Grupa prezentowa. No pięknie. Wy to już u źródła. <clears throat> Nic tylko czerpać. Już macie energię kielicha. Tak? Czyli i gołąbek wam niesie pokój. Czyżbyście się mieli spogodzić z rodzinką? Ja nie wiem, zaraz mi tutaj dalej powiecie, co tam, jak tam. No śpieszycie z wiadomością, trzeba będzie gdzieś pojechać, tak? Do rodziny i się dobrze dogadać, żeby było dobrze. Może boleć, może boleć. Coś tutaj sprawy chyba... Sprawy spadkowe, ja widzę. Albo kłócenie się o mająteczek. Do podziału, do podziału. O pieniądze, jak wszyscy się niby kochają, wszyscy podchodzą do tego z taką, generalnie z uczuciem. Cała rodzina jest miła i bardzo fajna, tak? Taka. Natomiast no, przyjdzie tutaj wiadomość, że będzie do podziału jakiś spadek, albo będziecie musieli coś podzielić między siebie, niekoniecznie spadek, jakiś majątek na zasadzie zająć się jakimiś sprawami, które gdzieś tam były zakopane do lamusa. Wy je odkopujecie i musicie się temu przyjrzeć. No i oczywiście tam, gdzie są monety, tam zaraz będą sztylety. <laughs> No, tak. I zawsze to tak jak <clears throat> w przyjaźniach, jak są już więcej niż jedna, dwie koleżanki, tak, że nie parka, tylko trzy, no to już mogą zacząć się jakieś obozy. Więc takie przyjaźnie trójkowe też są po prostu czasami no niezdrowe. Nie każdy się do takich przyjaźni nadaje trójkowych. No i co tutaj?
Generalnie wszystko wyjdzie i tak dobrze, bo w ogóle to czytanie energetycznie jest słabsze niż poprzednie, bo tak naprawdę to wy macie życie poukładane, albo może tak, w ogóle ten majątek, o który tak wszyscy wyciągają łapę, albo na który wszyscy liczą, bo liczą na jakieś pieniądze. Czy to będzie ziemia, czy to będzie czy to nieruchomości, ziemia, pieniądze, po prostu coś, co można spieniężyć, tak? Już mówię kolokwialnie. To nie jest taka gardłowa sprawa, bo wy bez tego przeżyjecie, więc wy się też dobrze zastanówcie, czy to jest gra warta świeczki, żeby na przykład z kimś się kłócić i tak dalej, bo ten gołąbek niesie tak, dla mnie to on trzyma w dzióbku opłatek. Taki typowy. Czyli to jest taki gołąbek pokoju. Ta gałązka nie jest, ale dobrze, żeby tam już religijnie nie za... No, opłatek to też niewinność, tak? Ale chodzi o to, że <clears throat> zastanówcie się, czy wam, bo przyjdzie jakaś wiadomość, że gruchnie, że trzeba będzie w końcu coś zrobić z tym majątkiem, nie? Czy wam to tak mocno jest potrzebne, żeby się kłócić, bo kłótnie będą i może być tak, że ktoś wam właśnie wbije nóż w plecy, a nawet i w serce, bo trójka mieczy to jest zawsze zranienie, no i niewygodne informacje i niewygodne też siedzenie w myślach. Czy wam to jest potrzebne dla tych paru srebrników, czy nie święty spokój ponad wszystko? Bo nawet jeśli będzie ten podział tego majątku, bo podział będzie ewidentny, to niekoniecznie przez to, co musicie teraz przeżywać i w najbliższej przyszłości, jest to warte tego. Dla tych właśnie ogólnych relacji rodzinnej. Bo może być pozamiatane wszystko. Natomiast tu katastrofy z tego nie będzie. Co najwyżej wasze zszargane nerwy i będzie nieprzyjemnie. Ale od tego nie zawali się całe wasze życie. Bez obaw.
Ale będzie niemiło, niesympatycznie, jak już gruchnie do Was ta wiadomość. A wiadomość będzie dotyczyła niekoniecznie, że wiecie, że ktoś z rodziny umrze, ale czegoś do podziału, nie? Majątkowego. I to wcale mało nie będzie, bo aż kilka osób się na to rzuci, nie? Tak, tutaj będzie podział tego. No dobra, to prezenciki, dostaniecie prezent, ale może być niemiło i niesympatycznie. Wcale nie będzie aż taki ładny jak ten. To było Wasze czytanie. I teraz przechodzimy do bombek. Bombeczki. Co bombeczki wzięły? No, bombeczki to fajne wzięły sobie, nie? Też takie. Dwójka monet, to jest zawsze fajnie, ja to mówię. Tasuję, tak, tasuję, słychać. Tak, tasuję. Dla Was też, jeszcze tu więcej. Talia nie jest pomęczona. Możecie mieć dużo tutaj do roboty akurat rodzinnie, że będziecie się zajmowali właśnie, że cała rodzina u Was, nie? Ale to Wam zaraz zobaczymy, czy wyjdzie na zdrowie i jak to rozegrać. No powiem tak. Wy macie dużo, to wygląda tak jak to jest czytanie, ta bombeczka, to jest przede wszystkim dla tych wszystkich, którzy już mają swoją rodzinę, bądź dzieło, czyli swoje życie, swoją taką robotę, którą traktują jak dziecko. I po prostu rodzina próbuje Wam dołożyć dodatkowych obowiązków. Inne jest czytanie niż dla jedyneczek, dla pomponów, ale możecie też sobie posłuchać, bo tutaj jest coś w tym stylu, że Na was ta wiadomość, żeby czymś się zająć nowym, a będziecie musieli, spadnie znienacka. No i tu jest też pokazana taka, ja to zawsze mówię, zranionego wojownika, nie? Ta czwórka mieczy. Że on jest bardzo taki po prostu już wykończony tym wszystkim. Więc ta początkowo, bo dwójka monet to jest dobra karta. I wam początkowo mogło się wydawać, że tak naprawdę to jest <clears throat> gdzieś jakby nawet i wy dobra droga, tak? I jak gdyby możecie sobie fajnie tym żonglować. Na przykład jak ktoś ma, to jeśli robię czytanie na pracę, to ja wiem, że on będzie dwuetatowcem, ale z własnego wyboru, nie z przymusu, nie? Natomiast tutaj to jest tak, że będą takie sytuacje, które w was będą powodować takie zmienne nastroje, takie wahania się, dlatego że będziecie silnie eksploatowani, nie? Bardzo, tak ponad po prostu siły. I to nie jest nic po prostu dobrego i to nie jest to, na co wy się decydowaliście. I po prostu będzie wam przykro z tego powodu, że z jednej strony chcieliście tak z takim sercem na dłoni wyjść, żeby wesprzeć, żeby po prostu pokazać, że no dobra, pomogę, czemu nie, a tak naprawdę zostaliście wykorzystani, ale tutaj się nie przejmujcie, bo wy gdzieś tam postawicie te swoje granice i powiecie hola hola, nie tędy droga, i ja tutaj, no po prostu jak zobaczycie, czym to pachnie, jest coś takiego jak efekt pelikana, że cała rodzina wisi u tętnicy i siorbie. I siorbie po prostu z jednej osoby, tak? To nie musi być nawet tak, że wy się musicie nawet kimś opiekować, czy nie wiem, dzieciaki czasami takie są, że po prostu więcej i więcej, bo sesja się zbliża i więcej daj pieniędzy, bo boksera, bo ja muszę, bo ja coś tam, a tak naprawdę to wszystko idzie gdzieś tam na rozrywki. Nie, tu nie chodzi o to, tu chodzi nawet o coś takiego, że Skoro tobie się powodzi lepiej, to nam się należy, żebyś ty nam dał, bo jesteś bogatszy, nie? Na tej zasadzie. A nikt nie patrzy już na to, ile kogo to kosztowało wyrzeczeń i że ta osoba to tak naprawdę musiała na to bardzo ciężko zapracować. Dużo nieprzespanych nocy, kombinowania, myślenia takiego konstruktywnego. Nikt nikomu nie zabraniał <clears throat> też w ten sposób pracować, nie? A jednak chętnych do wbicia mieczy nie brakuje. I musicie na to uważać, żeby tak tę sprawę rozegrać, bo to, że wy sobie odejdziecie z tego, bo postawicie na swoim, to jest jedno. Ale żeby ta rodzina was nie wykluczyła. Bo wiecie, może być takie rodzinne strzelenie focha, nie? A taki miał być, tak miał tam pomagać. A po prostu wziął, zawinął się i tyle, nie? Być może ktoś wam tutaj mami was obietnicą jakichś denarów. I wam się wydaje, że wiecie, nie jeden denar, a dwa wam przybędzie. Natomiast wy, podejmując to wyzwanie, bo podejmiecie je, czemu nie? To jesteście wy i jeżeli możecie gdzieś pomóc, to czemu macie nie pomóc? Natomiast jeżeli zobaczycie takie mocne eksploatowanie was, no to wy się z tego wymiksujecie. Natomiast to będzie aż do tego stopnia po prostu bardzo mocno wycieńczy, nie? Także tutaj ku przestrodze, jak będzie ta izolacja, to zgrabnie się z tego wymiksujcie, albo po prostu w ogóle w to nie wchodźcie. Zastanówcie się 5 razy, jeśli jesteście właśnie tą czerwoną bombeczką brokatową. Macie dużo swojej pracy, czy chcecie się ładować w coś kolejnego? <clears throat> I to było czytanie dla Was. Ja Was wszystkich pozdrawiam, dziękuję i miłej pełni Wam życzę. Pełni wszystkim życzę takiej, żeby sobie to wszystko przemyśleć i żeby po prostu wejść do tego swojego wnętrza, tak jak to rodzinny rak robi, ale jednak zawsze Pamiętać o tym, że najważniejsza miłość to jest ta, żeby siebie kochać. No. I tym optymistycznym akcentem do następnej pełni, do następnego czytania. Nie wiem, kiedy one nastąpi. Zobaczymy.